120 lat minęło Zespołowi Szkół Zawodowych imieniem Stanisława Wyspiańskiego w Bobowej. Uroczystości rozpoczęła msza święta, po której odbyła się uroczysta akademia. W jej trakcie zaprezentowano osiągnięcia szkoły, ale też wiele ważnych wydarzeń z historii placówki. Imprezę oficjalnie otworzył dyrektor szkoły Wojciech Szafraniec, który powitał przybyłych gości. Rocznica była okazją do złożenia ślubowania uczniów klas pierwszych. To pierwszy punkt obchodów.
Imienia Stanisława Wyspiańskiego w Bobowej ślubujemy systematycznie i wytrwale pracować nad wzbogacaniem swojej wiedzy.
Jak widać, szkoła nie skarży się na brak chętnych, co tylko podnosi prestiż jednostki. 120 lat to wiek, którym mogą pochwalić się tylko nieliczne szkoły, a Zespół Szkół Zawodowych to ciekawa historia, w której zaznaczyła się postać patrona szkoły podczas jego pobytu na terenie Bobowej. Z tej okazji młodzież szkolna przygotowała krótki spektakl związany z osobą Stanisława Wyspiańskiego. Ponadto wystąpił zespół szkolny Gagatki i wręczono nagrody dla zwycięzców konkursu plastycznego. Nie mogło nie obyć się bez pokazu mody i prezentacji dawnych strojów związanych ze społecznością Bobowej.
A, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć Chińczyków.
Pan polityk.
Otóż właśnie polityków mam dosyć po uszy dzień cały.
Kiedy to ciekawe sprawy.
A to czytaj, kto ciekawy. Wiecie, choć gdzie Chiny leżą?
Ano, daleko, kajś gdzieś daleko, a panowie to nijak nie wiedzą, że chłop chłopskim rozumem trafi. Choćby było i daleko, a my tu cytomy gazety i syćko wiemy.
A po co?
Sami się do światu garniemy.
Ja myślę, że na waszej parafii świat dla was aż dosyć szeroki.
A tu ano i u nas bywają, co byli aże 2 roki. W Japonii, jak była wojna.
Ale tu wieś spokojna, niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciszna, byle polska wieś spokojna.
Bon się boją we wsi ruchu, bon nos obśmiewają w duchu. A jak my, to my się rwiemy ino do jakiej bijacki. Z takich jak my był Głowacki.
Imprezę zakończyły oficjalne wystąpienia przybyłych gości w osobach parlamentarzystów, radnych, ale też uczących się w szkole.
Też powiat nakłada na tą szkołę, aby przynosiła efekty długofalowe.
Że identyfikuje się z naszym miastem, że tutaj te przemiany, które następowały, również są udziałem tej szkoły i wszystkich, którzy mają ogromny wkład w funkcjonowanie tej szkoły. Także serdecznie gratuluję i tak sobie pomyślałem, mam taki okolicznościowy adres dla pana dyrektora i mam również z racji, że szkoła zaczęła swoje funkcjonowanie od utworzenia Krajowej Szkoły Koronkarskiej. Myślę, że ta koronka kluckowa, którą udało mi się wykonać w ciągu 2 miesięcy wieczorami, będzie przypominać o tym, że to był początek tej szkoły z tak ogromną tradycją.
Z okazji jubileuszu 120-lecia Szkolnictwa Zawodowego w Bobowej pragnę na ręce pana dyrektora złożyć najserdeczniejsze gratulacje. Jubileusz 120-lecia szkoły jest okazją do refleksji, do przypomnienia historii tej placówki, co miało miejsce, i do podsumowania jej osiągnięć.
Pani poseł, panie starosto, członkowie zarządu i radni wszystkich szczebli, szanowni goście. Ja przede wszystkim bardzo serdecznie chciałam podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość i powiedzieć, że jest to dla mnie wielki zaszczyt, że w tym ważnym dniu dla społeczności tu w Szkole Zasadniczej oraz Zespołu Szkół Zawodowych w Bobowej mogę w Bobowej być.
Tak, dzisiaj obchodzimy piękny jubileusz 120 lat szkolnictwa zawodowego w Bobowej. No tak jak tutaj było wspomniane, rozpoczynaliśmy Od Krajowej Szkoły Koronkarskiej w 1899 roku. Później następowały duże zmiany i dzisiaj ta szkoła wygląda inaczej. Kształcimy w zawodach technik informatyk, technik pojazdów samochodowych, dekarz, sprzedawca, monter zabudowy robót wykończeniowych, fryzjer, kucharz, kelner. A dzisiaj obchodzimy piękny jubileusz 120-lecia, jubileusz, który jest wspaniałą okazją do wspomnień, do przywrócenia pamięci o ludziach współtworzących tą historię tej szkoły. Cieszę się, że na dzisiejszym jubileuszu mieliśmy możliwość gościć wielu absolwentów, pracowników, nauczycieli, którzy pracowali w tej szkole i mam nadzieję, że był to dla nich taki sentymentalny powrót.